Słyszałem to na własne uszy. Sprzedaj tę stodołę, tylko się marnuje. To były słowa mojego syna, Tomasza. Wypowiedział je, stojąc na progu domu, który zbudowałem z moim ojcem. Patrzył na starą stodołę, na jej pochylony dach i sczerniałe od deszczu deski, z tym samym wyrazem twarzy, z jakim patrzył na moje zniszczone pracą dłonie. Z mieszaniną litości i zniecierpliwienia. Jego żona, Anna, stała obok, kiwając głową ze współczuciem, które było tak cienkie jak jej modny płaszcz. Tato, Tomasz ma rację. To jest niebezpieczne. A pieniądze ze sprzedaży. Mógłbyś w końcu pojechać na jakieś porządne wakacje. Odpocząć. Nie odpowiedziałem. Co miałem powiedzieć? Że ta stodoła to nie tylko drewno i gwoździe? Że w jej cieniu ojciec uczył mnie, jak ostrzyć siekierę? Że pod jej dachem chowałem się z Elżbietą, moją Elą, podczas letnich burz, a zapach mokrego siana i ozonu mieszał się z zapachem jej włosów. Oni nie widzieli wspomnień. Widzieli tylko ruinę. Zasób, który można spieniężyć. Skinąłem tylko głową. To był gest, którego nauczyli się ode mnie oczekiwać. Potulność. Zgoda. Unikanie konfliktu. Przez lata byłem dla nich wygodny. Cichy ojciec, który opiekował się domem, doglądał działki, robił przetwory, których słoiki zabierali do swojego sterylnego mieszkania w mieście, nie pytając nawet, czy coś dla mnie zostało. Byłem tłem dla ich życia. Solidnym, starym meblem, który zawsze stał w tym samym miejscu. Tego dnia coś we mnie pękło. Cicho, bez hałasu. Jak stara belka w stodole, która w końcu poddaje się ciężarowi lat. Patrzyłem, jak ich lśniący samochód znika za zakrętem. Wróciłem do kuchni. W domu panowała cisza, przerywana tylko tykaniem starego zegara na ścianie. Dźwięk, który przez lata był kojący, teraz brzmiał jak odliczanie. Nastawiłem wodę na herbatę. Mocną, czarną, jak zawsze. Wsypałem liście do szklanki w metalowym koszyczku. Czekałem, aż woda zawrze. Każdy ruch był powolny, zamierzony. To był mój rytuał. Rytuał, który pozwalał uporządkować myśli. Ale tego dnia myśli nie chciały się układać. Kłębiły się jak para nad czajnikiem. Tylko się marnuje. Słowa te odbijały się echem w pustej kuchni. Marnuje się. Tak jak ja. Czekałem na ich telefony, na ich rzadkie wizyty. Czekałem na wnuki, które przywozili na 2 godziny, pilnując, by nie pobrudziły sobie ubrań w ogrodzie.
Czekałem na słowo uznania, na pytanie, tato, jak się czujesz? Czekałem. I marnowałem czas, który mi pozostał. Zalałem herbatę. Ciemny płyn zawirował w szklance. Usiadłem przy stole i patrzyłem przez okno na stodołę. Była brzydka, to prawda. Zapadnięta. Zarośnięta dzikim winem. Ale była moja. Była ostatnim bastionem świata, który znałem. Świata, w którym rzeczy miały wartość nie dlatego, że można je było sprzedać, ale dlatego, że służyły, że były świadkami życia. Wstałem. Herbata stygła na stole, nietknięta. Ubrałem stare buty i wyszedłem na zewnątrz. Powietrze było rześkie, pachniało wilgotną ziemią i nadchodzącą jesienią. Podszedłem do wielkich, skrzypiących drzwi stodoły. Zamek był zardzewiały. Musiałem użyć całej siły, żeby go otworzyć. Wszedłem do środka. Wewnątrz panował półmrok. Przez szpary w dachu wpadały smugi światła, w których tańczyły drobinki kurzu. Pachniało starym drewnem, kurzem i zapomnianym czasem. Pod ścianą stał stary stół warsztatowy mojego ojca. Leżały na nim narzędzia, pokryte grubą warstwą pyłu. Imadło, strugi, dłuta. Podniosłem stary hebel. Drewno było gładkie, wyślizgane przez dziesiątki lat pracy. Poczułem jego ciężar w dłoni. To była prawdziwa rzecz. Solidna. Uczciwa. I wtedy, w tej cichej, zapomnianej stodole, podjąłem decyzję. Nie będzie żadnej sprzedaży. Nie będzie żadnych wakacji. Nie będzie więcej czekania. Ta stodoła nie umrze. Ożyje. Tak jak ja. Następnego dnia wstałem o świcie. Pojechałem starym autobusem do miasta powiatowego. Nie do banku, w którym Tomasz założył mi konto i z którego regularnie pobierał pieniądze na moje potrzeby. Poszedłem do małego, lokalnego banku spółdzielczego. Tego, w którym trzymałem oszczędności, o których nikt nie wiedział. Pieniądze odłożone przez lata, z małej emerytury, ze sprzedaży warzyw z działki. Na czarną godzinę, jak mawiała Ela. Ta godzina właśnie nadeszła. Wyjąłem znaczną część tych pieniędzy. Kasjerka, pani w średnim wieku, spojrzała na mnie z niepokojem. Na pewno, panie Stanisławie? Taka duża kwota. Na pewno, odpowiedziałem. Mój głos był spokojny. Po raz pierwszy od lat czułem, że mam cel. Potem poszedłem do kancelarii prawnej. Małe biuro nad apteką. Polecił mi je kiedyś sąsiad, pan Henryk. Mecenas był młodym człowiekiem, ale miał dobre oczy.
Słuchał uważnie, nie przerywał. Wyjaśniłem mu, że chcę odwołać pełnomocnictwo, które dałem synowi. Chcę uporządkować swoje sprawy. Sam. Prawnik kiwał głową. Rozumiem. To pańskie prawo. Przygotował odpowiednie dokumenty. Podpisałem je. Czułem, jak z moich ramion spada niewidzialny ciężar. Wracając do domu, wstąpiłem do sklepu z narzędziami. Kupiłem nowe tarcze do piły, dobrej jakości wiertła, solidny młotek. Nie były to tanie rzeczy, ale wiedziałem, że to inwestycja. Pierwszym krokiem było sprzątanie. Przez tydzień wynosiłem ze stodoły wszystko, co przez lata się tam nagromadziło. Stare meble, zepsute sprzęty, worki z nie wiadomo czym. To była ciężka, fizyczna praca. Wieczorami padałem na łóżko, obolały, ale czułem dziwną satysfakcję. Oczyszczałem nie tylko stodołę. Oczyszczałem swoje życie. W końcu podłoga była pusta. Zamiotłem ją dokładnie. Potem zająłem się dachem. Wymiana spróchniałych krokwi była ponad moje siły. Znalazłem w wiosce dwóch młodych chłopaków, którzy dorabiali sobie przy budowach. Zapłaciłem im uczciwie. Pracowali solidnie, z szacunkiem. Pewnego popołudnia, kiedy ładowaliśmy stare deski na przyczepę, podjechał samochód Tomasza. Wysiadł z niego, ubrany w garnitur, wyraźnie poirytowany. Tato, co tu się dzieje? Próbuję się do ciebie dodzwonić od tygodnia. Byłem w banku, nie mogę zapłacić twoich rachunków. Coś zablokowałeś? Nie przerwałem pracy. Podałem chłopakowi kolejną deskę. Zapłaciłem już rachunki, powiedziałem spokojnie. I nie musisz się już martwić moim kontem. Spojrzał na stodołę, na nowych ludzi. Jego twarz stężała. Co ty robisz? Wydajesz pieniądze na tę ruderę? Mieliśmy ją sprzedać. Ty miałeś ją sprzedać, odparłem, patrząc mu prosto w oczy. Ja miałem inny plan. Jaki plan? Tato, ty nie jesteś już w stanie podejmować racjonalnych decyzji. Chyba będę musiał. Nie dokończył. Przerwał mu pan Henryk, mój sąsiad, który właśnie nadszedł zza płotu. Był starym działaczem Solidarności, człowiekiem twardym i prawym. Staszek podejmuje najlepsze decyzje w całej wsi, młody człowieku, powiedział swoim niskim, dudniącym głosem. A teraz, jeśli łaska, daj mu pracować. Ma dużo do zrobienia. Tomasz spojrzał na Henryka, potem na mnie. W jego oczach zobaczyłem coś, czego nie widziałem nigdy wcześniej. Bezradność. Stracił kontrolę. Wsiadł do samochodu i odjechał z piskiem opon.
Tego wieczoru pan Henryk przyszedł do mnie z butelką domowej nalewki. Usiedliśmy na werandzie. Dobra robota, Staszek, powiedział, nalewając bursztynowy płyn do kieliszków. Nie tylko ze stodołą. Nie musieliśmy nic więcej mówić. Rozumieliśmy się bez słów. Prace postępowały. Dach został naprawiony i pokryty nową blachą. Wstawiłem okna. Wnętrze ociepliłem i wyłożyłem jasnym drewnem. Centralnym punktem stał się długi, solidny stół warsztatowy, który zbudowałem sam, według projektu, który znalazłem w starej książce. Wieść o mojej fanaberii, jak nazwała to Anna w jednej z wielu wiadomości głosowych, które mi zostawiła, rozeszła się po wsi. Niektórzy pukali się w czoło. Inni patrzyli z ciekawością. Pewnego dnia, gdy montowałem imadło, do stodoły zajrzał Maciek. Chłopak z sąsiedztwa, może z 15 lat. Cichy, trochę wycofany. Zawsze chodził ze spuszczoną głową. Dzień dobry, mruknął. Fajne to. Chcesz spróbować? Zapytałem, podając mu kawałek deski i strug. Zaczął nieśmiało, ale szybko załapał. Zobaczyłem, jak jego twarz się zmienia. Skupienie zastąpiło niepewność. Kiedy spod jego rąk wyszedł pierwszy gładki, pachnący wiór, na jego ustach pojawił się cień uśmiechu. Wrócił następnego dnia. A potem przyprowadził dwóch kolegów. I tak to się zaczęło. Nie ogłaszałem żadnych zapisów. Nie robiłem reklamy. Chłopaki po prostu zaczęli przychodzić. Po szkole, w weekendy. W stodole, która miała być sprzedana, zapanował nowy hałas. Stukot młotków, warkot wiertarek, skrzypienie pił. I śmiech. Uczyłem ich tego, czego mnie nauczył ojciec. Jak szanować narzędzia. Jak czytać rysunek drewna. Jak cierpliwie szlifować, aż powierzchnia będzie gładka jak jedwab. Robili proste rzeczy. Karmniki dla ptaków. Skrzynki na narzędzia. Drewniane zabawki. Ale w ich oczach widziałem dumę. Tworzyli coś własnymi rękami. Coś prawdziwego, w świecie pełnym wirtualnych erzaców. Stodoła stała się czymś więcej niż warsztatem. Stała się miejscem spotkań. Przystanią. Chłopaki, którzy snuli się bez celu po wsi, znaleźli tu swoje miejsce. Uczyli się nie tylko stolarstwa. Uczyli się cierpliwości, współpracy, odpowiedzialności. Pewnego dnia odwiedziła mnie dyrektorka lokalnej szkoły. Przyszła podziękować. Powiedziała, że Maciek, ten cichy chłopak, zaczął się uśmiechać. Że inny, który miał problemy z agresją, uspokoił się. Że znaleźli pasję.
Moja stodoła przestała się marnować. Wręcz przeciwnie. Zaczęła wydawać owoce. Tomasz i Anna próbowali jeszcze walczyć. Przyjechali znowu, tym razem oboje. Anna zaczęła od krzyku. Że jestem nieodpowiedzialny, że trwonię rodzinny majątek, że powinnam myśleć o wnukach. Spokojnie zaprosiłem ich do środka. Właśnie kończyliśmy budować małą łódkę dla przedszkola. Wszędzie pachniało żywicą i świeżym drewnem. Chłopaki przerwali pracę i patrzyli w milczeniu. To jest majątek dla wnuków, powiedziałem, wskazując na tętniący życiem warsztat. Uczę ich czegoś, czego nie da się kupić. Daję im coś, czego wy nigdy nie próbowaliście dać mnie. Czas i uwagę. Anna zaniemówiła. Tomasz patrzył na mnie, jakby widział mnie po raz pierwszy. Może tak było. Może po raz pierwszy zobaczył nie tylko ojca, ale człowieka. Odeszli w ciszy. Kilka tygodni później dostałem list. Rozpoznałem pismo Tomasza. Położyłem go na półce w kuchni. Obok słoika z miodem i zdjęcia Eli. Nie otworzyłem go. Nie czułem już gniewu. Ani żalu. Czułem spokój. Dziś rano, jak co dzień, wstałem wcześnie. Zrobiłem herbatę i wyszedłem na werandę. Patrzyłem na moją stodołę. Słońce oświetlało jej nowy dach. Z komina unosił się cienki strumień dymu, wczoraj wieczorem paliliśmy w kozie, bo zrobiło się chłodno. Wiem, że niedługo przyjdą chłopaki. Będziemy kończyć tę łódkę. Potem trzeba będzie naostrzyć piły. Zawsze jest coś do zrobienia. Syn powiedział, że moja stodoła się marnuje. Mylił się. To nie ona się marnowała. To ja. Ale już nie. Dopiłem herbatę. Wstałem i poszedłem otworzyć warsztat. Dzień się zaczynał. Miałem pracę do wykonania.